Cześć siemanko, z tej strony Kartonowy Game, a to jest symulator żony. Ehm, jako że wcześniejsza gra to był symulator męża, no to właśnie nagrałem tą grę. Nagrywam. Ehm, myślę, że spróbuję wam pokazać wszystkie sposoby na zdobycie punktów. Czyli jedno będzie gotowanie, a drugie przynoszenie jemu piwa. No dobra, zobaczymy jakieś inne. Włączyć zmywarkę, ok. To zmywać naczynia. No i to wszystko w tym pokoju. A, jeszcze całowanie. Dobra, to chyba na tyle w tym pokoju. Yy, czytałem gdzieś, że można mieć tutaj... Są tutaj trzy zakończenia. Yy, czekaj, tutaj jest yy, zrobić pranie i poukładać ubranie. Yy, jedno to będzie pewnie yy, po prostu zostawienie go, tak jak w poprzedniej yy, wersji tej gry. Hmm. Już wodę. O. Hmm. A tutaj raczej nie będzie nic. Um, drugim sposobem to każdy wie, jaki to jest. Um, zabicie swojego męża, ale na razie nie będziemy tego robić. Um, mhm. Nie ma już niczego? No nic. Zobaczę jeszcze w tym dużym pokoju. Mhm. Nie. I nie. A, tutaj pewnie będzie zostawienie go. Ale ja chcę to skończyć w tradycyjny sposób, ee, jaki ta gra po prostu stworzyła. Czekaj, jeszcze jeszcze coś do jedzenia ugotuję.
No dobra. Teraz możemy już iść, bo on nie ma nic do robienia. E, może wy znacie jaki ten trzeci sposób, to może piszcie w komentarzach. No ja spróbuję nagrać ten trzeci. Nie pozostaje nam nic innego, no, niż go zabić. Najpierw go nastraszymy trochę. Nie da się? Nie mogę się ruszać. Mm. No nic. Gra na tym się zakończyła. Co mam do powiedzenia? Cześć.